Jeszcze woda od powodzian dobrze nie odpłynęła, a Kloska z Zielińską kolejny raz zdenerwowały Polaków. Nie wiem, kto im podpowiada, jaki P R-owiec nad nimi pracuje. Wiem jednak tyle, że jeśli Donald Tusk i ten rząd chcą zachować resztki godności, to powinni jak najszybciej usunąć te szalone kobiety z życia publicznego i odsunąć od piastowania stanowisk publicznych. Kropka. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak kiedyś śmiano się z duetu Kaczyńskiego z Morawieckim, wiecie, porównywano ich do Pinky i Mózg, taka kreskówka była, swoją drogą bardzo fajna. A tak teraz wszelkie granice głupoty i bezczelności wręcz pokazują Zielińską z, z Kloską na czele. I nie żebym porównywała te dwie pary, jeśli chodzi o intelekt, ale no, śmiano się, to się śmiano. Tego już nawet nie da się komentować. To jest śmianie się e, obywatelom prosto w twarz. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie komentarz, łapkę w górę, będę bardzo wdzięczna za pomoc, póki jeszcze mogę nagrywać, a teraz nie przedłużając, zaczynamy, zapraszam. Tak mówiłam, karuzela idiotyzmów wypluwanych przez te osobniczki kręci się i już chyba nie zatrzyma, bo według mnie tego szaleństwa zatrzymać się nie da. To znaczy da wywalić te złote algi z przestrzeni publicznej, jednak z jakiegoś powodu Tusk to trzyma i nie wiem, czy dlatego, że chce się dowartościować, że jest mądrzejszy, no w sumie każdy z nas jest mądrzejszy od tych alg, albo mają na niego jakiegoś haka, bo jest to do cholery niemożliwe. Może Ursula von der Leyen powiedziała, no Tusk, masz ustawić tak rząd, żeby zieloni byli równie ważni. No ale jak to mówi sama Kloska? Posłuchajcie.
Rząd to jest chyba jedyny zakład pracy w Polsce, z którego nie idzie wylecieć. Bo co najwyżej traci się obowiązki, traci się zadania, ale pensje się dalej pobiera.
No także wszystkiego można się spodziewać. No i zacznijmy sobie od Kloski. Powiem wam, że za każdym razem jak mam powiedzieć jej nazwisko, to muszę się chwilę zastanowić, bo myli mi się ona z Kotulą. Ciągle. Poziom ten sam, pewnie dlatego. No ale wracając, Rządowe Centrum Legislacji opublikowało projekt ustawy o zmianie ustawy o odnawialnych źródłach energii. Dokument został opatrzony pilnym wnioskiem Henning Kloski, by traktować sprawę jako priorytetową, bo przecież ludzie są zajęci ratowaniem dobytków i nikt nie zwrócił uwagi na to, co pod stołem ta kobieta chce przepchnąć. No kochana, ja to wszystko widzę i nie omieszkam o tym opowiedzieć. No i tak szukam informacji o tym yy, jakichkolwiek i przyszedł z pomocą Obajtek, ten od tego Tureta, którego wiecie, że nie ma, prawda? Jednak napisał na Xie Info, bo według Daniela Obajtka, zgodnie z artykułem trzy b projektu działania polegające na budowie lub modernizacji instalacji odnawialnego źródła energii Oraz urządzeń i instalacji niezbędnych do przyłączenia do sieci danej instalacji odnawialnego źródła energii stanowią realizację nadrzędnego interesu publicznego oraz są uznawane za służące zdrowiu i bezpieczeństwu powszechnemu bezwarunkowo i bezterminowo. Każda inwestycja O Z E ma być od tej pory zawsze uznawana za, za nadrzędny interes publiczny. Co to oznacza? Wiatraki bez pytania o zgodę blisko domów? Proszę bardzo. W środku obszaru Natu- Natura dwa tysiące? Nie ma sprawy. Brak konsultacji społecznych? Oczywiście. Niszczenie środowiska? No trudno. Wszak to bezpieczeństwo kraju chodzi. Czy ktoś może wytłumaczyć, dlaczego właśnie teraz? Dlaczego projekt jest tak pilny, że pominięto ocenę zgodności z prawem Unii Europejskiej? Dlaczego kolejny raz zignorowano ostrzeżenia o możliwych nadużyciach ze strony branży? Jak bardzo zmotywowane jest ministerstwo, wykorzystując ludzkie tragedie i związane z tym zamieszania do, tak- do takich wrzutek? A może w końcu zainteresują się tym ci, którzy takimi dziwnymi wrzutkami interesować się powinni? Premier Donald Tusk. Dla powodzian Henning Kloska chce dawać pożyczki na procent, dla przyjaciół lobbystów kolejne prezenty. Podejrzewam, że już niemiecki Siemens zaciera łapki na produkcję wiatraków. Mam nadzieję, że nie ma pani w planach na przykład wysiedlanie ludzi ze względu na to, że w danym miejscu zamarzy się pani wiatrak, prawda? Bo tutaj poważnie chodzi mi do głowy myśl, że zamiast Henning Kloska, boż są jacyś politycy z polskimi nazwiskami? No ale wiele się nie zmieni, bo będzie Siemens Kloska. <laughs> Też ciekawe, no ale żeby nie było, pani Kloska odniosła się do oskarżeń i powiedziała, że Obajtek kłamie, a wszystko to jest miód malina i będzie dobrze. Ale przeczytam wam, co napisała, żeby nie było. Siedzą i knują. W piątek kłamali o atomie, dziś o wiatrakach. Szanowni przedstawiciele PiS, ogarnijcie się. Ludzie potrzebują pomocy, a nie szerzenia kłamstw. Panie Obajtek, nie pierwszy raz z premedytacją wprowadza pan opinię publiczną w błąd, dementując produkowane przez pana fake newsy w sprawie projektu energii odnawialnej. Po pierwsze, projekt ustawy wiatrakowej wyraźnie mówi o odległości pięciuset, a nie trzystu metrów od gospodarstw domowych. Odległość ta jest zgodna z raportem naukowców z Komitetu P A N z listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i była wpisana też w ustawę minister Moskwy. Po drugie, w projekcie ustawy o O Z E nie ma mowy o wysiedleniach. Uff. Projekt mówi o nadrzędnym interesie publicznym, a nie o inwestycji celu publicznego. Myli pan pojęcia prawne. Po trzecie, nie będzie można stawiać wiatraków na obszarach Natura dwa tysiące. Po czwarte, w przeciwieństwie do skandalicznych praktyk moich poprzedników, projekty M K I S trafiają do pełnych konsultacji. Te o O Z E też są i będą szczegółowo konsultowane. I co ciekawsze, jak się sprawdzi komentarze u Obajtka, to sam hejt w jego osobę, a jak się sprawdzi komentarze u Kloski, to jest to samo. Jak widać, ludzie po prostu przestają wierzyć politykom i dobrze, nie ma co się z nimi kumplować, bo wszystko, co robią, to robią tylko po to, aby zdobyć poparcie. Albo płaczą, albo starają się być zabawni, albo coś obiecują, albo udają, że walczą, a od trzydziestu lat nie zmienia się nic. Także nie ze mną te bajery.
Ja tam rozumiem, że teraz się będą kłócić między sobą, jednak zastanawia mnie tylko to, dlaczego ta ustawa, ta genialna ustawa pani Kloski ma być procedowana tak szybko i akurat teraz i nie została podana do takiej opinii publicznej. Bo przecież jak myślą, że coś jest cudowne, jak kredyty dla powodzian, to się na X-ie od razu tym chwalą. A tu przypadkiem ktoś odkrył i udostępnił. A patrząc na wybryki Kloski, mamy prawo nie mieć zaufania do jej osoby. I patrzymy jej na ręce, bo ludzie narzekają, że niszczycie pani Kloska i pani Zielińska łowiectwo, niszczycie leśnictwo. Jak widać, tereny zalewowe też zalaliście swoimi protestami. Teraz Ulka Sara Zielińska myśli, że internet zapomni i próbuje się ze wszystkiego wymiksować. Widzieliście, co Ulka napisała do Ewy Zajączkowskiej? Ho! No powiem wam, że drama X-owa powstała i to spora, bo Zielińska wkurzyła się na jednego re- redaktora, że sieje wokół niej dezinformacji. I wiecie, znowu zaczęła kłamać, jak w przypadku, kiedy jej, kiedy ją zapytano w Radio Z o ambitne cele.
Temu w Brukseli, w nieformalnym spotkaniu, mówiła pani, że jest pani za tym po prostu całym sercem. Musimy przyjąć ambitne cele, musimy przyjąć cele redukcji C O dwa na poziomie dziewięćdziesiąt procent.
Nie, e, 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 tego nie mówiłam, tego nie mówiłam.
Pani to mówiła.
We absolutely need to embrace ambitious targets.
Mówiłam, że jesteśmy w sieci, można znaleźć tyle różnych bzdur,
W sieci można znaleźć pani wypowiedź.
We need to embrace the ninety percent reduction, emission reduction target.
Ale pani tam stoi na tle,
że teraz jestem, jestem tutaj i mówię, co mówiłam.
na tle baneru, y, który widać wyraźnie, że jest to, że jest to impreza Unii Europejskiej.
Mówiłam, mówiłam i dzisiaj też, e, tak, e, więc jeszcze raz.
We need to embrace the ninety percent reduction, emission reduction target.
Transport rzeczny jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny.
No i napisała teraz takiego Xa. Słucham i nie wierzę. Redaktor Dąbrowski z Polsat News w wywiadzie z senatorem Zdrojewskim powiela fake newsa, którego stworzyły na mój temat internetowe trolle i ewidentnie nawet tego nie sprawdził. Co więcej, redaktor sugeruje na tej podstawie raz za razem, że powinnam stracić pracę. Brawo, redaktor. A potem głęboko przechodzi do wątku, że trzeba sprawdzić źródła informacji. Tak, panie redaktorze, niech pan sprawdza źródła, swoje źródła informacji. No i oczywiście sugeruje, że co złego to nie ona i Zajączkowska jej odpisała dymisja i dodała taką grafikę. I wiecie, co jej Zielińska Ulka odpisała? Pani Ewa, inteligentna inaczej Zajączkowska. Nie odróżnia zbiornika zaporowego od retencyjnego, ale wypowiada się w imieniu narodu w Europarlamencie i bierze grubą kaskę od instytucji, której nie uznaje. Trochę tak jak, e, znaczy Ewa Zajączkowska tutaj, to już bym chciała, Ewa Zajączkowska uznaje Unię Europejską, tylko może niekoniecznie się zgadza ze wszystkimi jej decyzjami. Za to ym, ta Anna Maria Żukowska nie uznaje K R S-u.
A hajs przytula. Ja wam mówię, czuję się, jakby to był <laughs> jakiś taki pudelek polityczny. Ulka, jesteś ostatnią osobą, która może obrażać czyjąś inteligencję. Naprawdę. A może weź sprawdź, czy rybom w Odrze nadal brakuje wody i pomyśl, co zrobić, żeby Wisła do morza nie uciekała, bo będzie susza. Oczywiście ludzie zaczęli wyjaśniać Zielińskiej, czym są te zbiorniki, żeby mogła się jeszcze doedukować, a krzyki o dymisji słyszę aż tutaj. Jednak patrząc na to, co dzieje się w tym kraju, patrząc na to, że Kopaczowa była premierem tego kraju, a Kidawa-Błońska miała szansę zostać prezydentem, to znaczy marną szansę, jednak znalazł się tam idiota, który pomyślał, że jest to zajebisty pomysł. No ale kochani, jeszcze zostało nam ponad trzy lata. Później może się dowiemy, ile było ofiar powodzi, czy coś. No chyba że przyszły prezydent będzie Tuskowy. Powie nam, że woda musi się wylewać, bo planeta płonie. Dajcie znać, kochani, czy Urszula Sara Zielińska ma prawo wypowiadać się o cudzej inteligencji, czy pani Kloska jednak coś przed nami ukrywa, kaszelek był, i kłamstwo ma we krwi, czy zwyczajnie Daniel Obajtek się niepotrzebnie czepia. Czekam jak zwykle na info w komentarzach, a ja was buziam. Pa!